Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z gry Subway Builder. Ostatnio stworzyliśmy sobie pierwszą linię metra, taką czerwoną. Ona raczej nie jest zbyt długa, ale coś nawet widzę, że przynosi nam dochodu. Potrzebowalibyśmy teraz podłączyć lotnisko, które tutaj mamy w tym mieście, bo z tego, co patrzyliśmy ostatnio, to na tym lotnisku mamy dość dużo ludzi, którzy chętnie by z naszego metra skorzystali. Przełączmy się na ciemny system, włączmy sobie dwa D i ustawmy sobie orientację taką standardową, czyli tutaj do tego lotniska musimy dojechać z naszą linią metra i fajnie byłoby gdzieś się podłączyć z nią tutaj. Ale pomiędzy odcinkami patrzyłem sobie, że fajnie byłoby zbudować taką linię od lotniska tutaj wzdłuż tej głównej drogi, która będzie szła aż gdzieś może do tego miejsca. Dlaczego? Bo później moglibyśmy, oddalimy się trochę, spróbować zbudować taką bardzo długą linię tutaj w tym mieście, w tym mieście, w tym miejscu, na tym wyspie? Chyba wyspie. Dzięki czemu mieszkańcy mieliby możliwość przejazdu metrem z jednej strony na drugą stronę. I teraz co bym chciał tutaj popatrzeć? Jak wygląda zapotrzebowanie? Rezydencje mamy rozsiane, nie mamy jakichś wielkich skupisk. Tutaj faktycznie te skupiska, które mieliśmy, to już ogarnęliśmy, ale jak sobie zobaczymy, to tutaj wzdłuż całej tej wyspy jednak jest komu jeździć. A pracownicy, tu mamy to ogarnięte, no lotnisko bardzo ciekawe miejsce i na pewno musimy do tego dążyć. No co? To jedziemy z lotniska na tą stronę wyspy i spróbujemy zobaczyć, jak to się sprawdzi, czy będziemy zarabiać, czy będziemy tracić. Więc cóż, jedziemy. Wybieramy sobie narzędzie do budowania stacji i gdzie my tutaj mieliśmy tych najwięcej pracowników? Workers. Hmm. Może spróbujemy dwie stacje metra tutaj. Czy to będzie dobry pomysł? Nie wiem. Trochę blisko siebie te stacje metra by były. To może spróbujmy zbudować ją gdzieś tutaj. Może miałaby najwięcej sensu. No dobra, to jedziemy tak. Tu budujemy stację. O nie, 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 bo tu się będzie chciało dużo burzyć. No to dobra, to już się wyjaśniło. Czyli tak, tu mamy jedną stację. Potem dalej, gdzie? Rezydencji tu nie ma żadnych, pracowników. Załóżmy, że ta stacja obsłuży wszystkich. Kolejna stacja przydałaby się gdzieś w tym miejscu. Więc budujemy sobie stację gdzieś tutaj.
Dobra. I teraz w którym kierunku mieliśmy iść? Chyba w tym. Tak, tutaj jest ta główna droga. To tutaj byśmy chcieli zmierzać. Spójrzmy, czy tutaj są jeszcze jakieś takie miejsca, które koniecznie musielibyśmy odwiedzić. No raczej możemy się zatrzymywać na tych takich skrzyżowaniach większych. Chociaż tutaj też jest ciekawe miejsce, można było później stąd pójść wzdłuż rzeki. Może? Może. No dobra, to spróbujmy zrobić tutaj stację metra. Na przykład gdzieś tutaj. I będziemy mieli potem możliwość zrobienia tutaj krzyżówki jakichś dwóch stacji metra. No i tak jak patrzyliśmy, tutaj nie ma nic wielkiego specjalnego, więc możemy zrobić stację metra sobie jakoś tu jedną, tu zróbmy kolejną. I gdzie teraz? Tutaj będziemy mieli to skrzyżowanie. Tutaj nie widzę potrzeby, więc co? Można było ją tutaj zbudować. Jakoś w tym miejscu. Ok. I tak. I budujemy kolejną stację metra, ale chyba głębiej. Czyli co, na dziesięciu metrach? A nie. Nie, dobra, na dziesięciu. Dlaczego na dziesięciu? Bo może być później problem z podłączeniem tej stacji metra do innego punktu, bo mogą się krzyżować na tej samej wysokości, czyli tu na dziesięciu metrach, ale potem kolejne już na, na pięciu. Tutaj stacji metra nie potrzebujemy. Kolejna stacja metra dopiero gdzieś tutaj. Jak tutaj wygląda zapotrzebowanie? Spójrzmy sobie już tak w przybliżeniu. Tu nie ma żadnych potrzeb. Tutaj jest sensowne miejsce jakieś na metro. Więc podłączymy się w to miejsce. I dalej. Czy coś tu jeszcze jest, co warto byłoby odwiedzić? Gubię się w tym interfejsie jeszcze. A tutaj nic specjalnego, można było podjechać od razu gdzieś tutaj, żeby nie mnożyć tych stacji metra w nieskończoność. Więc tak też zróbmy. Zbudujmy tutaj stację metra, o, w ten sposób. No i dobra. Wybieramy tory.
Czy damy radę to podłączyć tak ładnie jakoś? Oj nie. Ale jeżeli sobie przejedziemy trochę ręcznie, to już te tory łączą się dużo, dużo ładniej. Tutaj tak, mamy długi kawałek prostej drogi. Mhm. Może nie do końca. Zróbmy to w ten sposób i teraz podłączmy się tutaj. A tu potrzebujemy zjechać głębiej. Na minus dziewięć metrów wystarczy? Nie. Ale w częściach jest ok. Więc wróćmy na minus pięć. I teraz podłączmy się. Ok. Trochę za bardzo wygięte, ale myślę, że dadzą radę i nie będą zwalniać tutaj jakoś tak bardzo znacząco. Tutaj pełna prędkość osiemdziesiąt dziewięć na godzinę. Tutaj również osiemdziesiąt dziewięć na godzinę. No łączy się po prostu książkowo. I czy tutaj się ładnie podepnie? Wzorcowo. Super. No czyli co? Na końcu potrzebujemy mijanki, czyli jedna mijanka i tutaj druga. I myślę, że możemy rozpocząć budowę, czyli build blueprints. jeden przecinek sześć miliarda. No, zostało nam jeszcze trochę do dyspozycji, więc nie widzę problemu. To jest czerwona linia metra. Jakbyśmy sobie, z, mm, jakim kolorem oznaczymy tą? Może niebieska. I jakbyśmy to nazwali? Airport Metro Line. O, na przykład niech tak, okrągłe. Utwórz trasę. I teraz co? Potrzebujemy stworzyć sobie przystanki. Czyli tak, zaczynamy w tym miejscu, jedziemy tutaj i tak każdy przystanek dodajemy po tej stronie, a tych przystanków trochę tutaj jest. Tu, tu zawracamy, więc nie dodajemy dwa razy tego przystanku i wracamy sobie po tych samych przystankach, zbierając ludzi w drodze powrotnej. Ok. I jeszcze tu przy rzece.
piętnasty przystanek. No i tutaj wracamy do tego przystanku. Potwierdzamy zmiany i potrzebujemy teraz kupić pociągi, czyli potrzebujemy kupić składy. Ile byśmy tutaj potrzebowali? A, dobra, kupmy sobie więcej. Z piętnaście i co? Dwa pociągi w szczycie, jeden w średnim obłożeniu. Dobra, spróbujemy w ten sposób. Uruchamiamy czas i zobaczymy, czy to metro na siebie zarobi. Na razie widzimy, że mamy co? Tylko jeden pojazd w użyciu, bo, ha, bo jest godzina nocna, więc nic się teraz nie dzieje. Przyspieszymy sobie czas, czyli pod klawiszami od jeden do cztery mamy możliwość zwiększyć sobie skalę czasu. cztery to najszybciej, jeden najwolniej. Tak, żeby można było sobie obserwować, co tu się dzieje. No i jakoś chyba zarabiamy. Widzimy, że tutaj nawet ludzie na te przystanki przychodzą. Może nawet jak byłoby więcej tych składów w tym średnim czasie, to też nie byłoby źle. Teraz doszliśmy chyba do tej, do, do szczytu już. No i nawet jakoś zarabiamy. Bardzo dobrze to wygląda. Zobaczcie, że tutaj fajnie widać, jak ci ludzie muszą z tych różnych miejsc podejść sobie na stację metra. I oni tutaj chodzą, więc na pewno kolejnym etapem tej gry będzie zrobienie linii metra wzdłuż tego wybrzeża. Na pewno im tutaj trochę, trochę to pomoże. Spójrzmy sobie jeszcze na zmiany w interfejsie, które nastąpiły podczas ostatniej aktualizacji, bo coś takiego tutaj miało miejsce. Mamy możliwość brania pożyczki. To jest coś, czego mi brakowało w-, przed aktualizacją. Mamy możliwość wzięcia pożyczki, ale warunkiem jest to, że musimy zarabiać. Więc jeżeli nie zarabiamy określonych, określonej kwoty dziennie, to niestety pożyczki nam nikt nie da. Na tych wykresach dość fajnie widać, ile zarabiamy, ile wydajemy. Można powiedzieć, że jesteśmy na lekkim plusie w rozliczeniu godzinowym, a w rozliczeniu dziennym tak samo, raczej lekki plusik jest. Czyli tam w trzeciego dnia mieliśmy trzy miliony z haczykiem na plusie. Ciekawe, jak będzie dnia czwartego.
Wydatki. Najwięcej wydajemy na y, operacje, czyli na utrzymanie tych wszystkich składów. Czy coś by tu można było jeszcze teraz pozmieniać? Chyba już nie bardzo. Ewentualnie można było pomyśleć o jakiejś linii metra w tym miejscu, bo tutaj prawdopodobnie tak. Tutaj dość dużo się dzieje i myślę, że spokojnie moglibyśmy tutaj tych ludzi wszystkich z tego miejsca jednym metrem zebrać. A ponieważ to jest taka fajna, długa, prosta, to metro będzie tutaj się łatwo budowało. Nawet te okolice byśmy mogli zebrać. Ale na, na razie mamy niewiele kasy, więc musimy się wstrzymać, zanim coś wielkiego zaczniemy robić. A co tutaj jest? Czy tutaj są też jacyś pracownicy? No niby są. To jakiś port jest chyba. Tak przynajmniej wygląda. Tutaj mamy tych pracowników. Szkoda, że nie zauważyłem tego, bo można byłoby ich z tego miejsca odebrać jakoś inaczej. No ale nic teraz nie jestem w stanie już zrobić. I co? Znowu mamy noc i jeden pociąg tylko sobie jeździ tutaj. Tu chyba damy jej na tę linię lotniskową naszą też jeden pociąg. Niech w nocy coś tu sobie jeździ. Metro, pociągi i jeden skład. Niech sobie w tych nocnych godzinach jeździ. Czy zaryzykowałbym więcej? Zobaczmy sobie, jak wygląda obłożenie. Przy dwóch pociągach kursujących jednocześnie do połowy skład obsłużony, zapełniony. Wydaje mi się, że nie ma co tutaj szaleć z większą ilością składów. Tutaj ciekawe, co się dzieje na linii czerwonej, bo tu widzę dość dużo tych pociągów jeździ. Mamy trzy pociągi. Chyba trochę za dużo. Dałbym dwa. Tak naprawdę gierka, która jest taką spokojną, no bo teraz zostaje nam tylko czekanie na, na to, aż się uzbiera gotówka, żeby można było budować kolejną linię metra, albo przeciągać tą czerwoną tutaj wzdłuż. Jakby to wyglądało? Spójrzmy sobie też, czy jest tutaj się ciągnąć? Czy jest sens tutaj się ciągnąć? No jest jakiś. Tutaj jednak coś się dzieje, chociaż faktycznie najbardziej korci mnie wyciągnąć metro z tej strony. A ile by nas to kosztowało? Możemy spróbować sobie taką przymiarkę zrobić. I teraz tak, potrzebujemy... Zatrzymamy sobie czas.
Wybuduj stację i teraz co? Głębiej, jak... Chociaż tutaj może byśmy poszli nad ziemią. Dobra, pięć metrów nad ziemią. Spróbujmy. Spróbujmy, jakby to wyglądało. Pewnie będziemy musieli... Szkoda, że nie ma żadnych skrótów klawiszowych. Bardzo by się to przydało. Czyli tak, gdzieś w tym miejscu potrzebujemy kolejną stację. Teraz gdzie? No, zakładam, że oni obsłużą jedno i drugie. Może gdzieś bliżej tutaj. Może gdzieś po środku. Dobra, zbudujmy ją gdzieś po środku. Czyli tutaj. A tą usuwamy. Ok. I jedziemy dalej. Tutaj ciekawy temat, więc tu musielibyśmy coś zbudować. Budujemy sobie stację w tym miejscu. I znowu patrzymy na zapotrzebowanie. Tutaj kolejna, czyli tak, to mamy obsłużone tą stacją. Te punkty obsłużyłbym jakąś stacją w tym miejscu. Ciekaw jestem, ile nam kasy zabraknie. Dobra, czyli tutaj jakiś kolejny tor metra. Oj, oj, może jakoś w tą stronę. I gdzie dalej? Tutaj mamy, czyli teraz tutaj musielibyśmy gdzieś podejść, tylko którą drogą? Hmm, hmm. Może tutaj tą środkową bardziej. A żeby do niej dojść, to musimy się przestawić na te, na te drogi. Czyli tak, tutaj. Niechby było to jakoś tak. I którędy chciałem? Tą drogą. Dobra. Czyli co? Gdzieś tutaj pewnie, bo tutaj było dość duże zapotrzebowanie. Dokładnie. Czyli w tym miejscu i w tym miejscu.
Czyli w tym miejscu, w tym miejscu. Dobra, tutaj już będziemy budować tak w miejscach, gdzie mi się wydaje. Tutaj jakiś taki region widzę zamieszkały w domkach, więc też mogliby mieć metro, ale już trochę rzadziej. To i tak raczej tylko chwilowa przymiarka. No i tam na razie nie wjeżdżamy. Już teraz mamy za mało pieniędzy, a co dopiero, gdy będziemy chcieli wybudować tory. Ale to tak sobie spójrzmy teraz na szybko, ile mniej więcej potrzebujemy mieć uzbierane gotówki. Tutaj to jest tak na razie wielki ulep. Dobra, jakoś tak. No na pewno jeżeli będziemy to budować, zrobimy to troszkę lepiej. Nie, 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 nie. Tutaj to za dużo. Nie chcemy burzyć żadnych nieruchomości. Co? Coś czuję, że będziemy zbierać na tą linię metra dość długo. Dobra, z tego miejsca. I czy tutaj to się podłączy jakoś? No tak, jeżeli zburzymy wszystko, co tutaj jest zbudowane, to się podłączymy. Tutaj ładnie. No powiem Wam, że spora ta linia metra wyszła. I jaki jest koszt? O, dziewięćset pięćdziesiąt milionów, czyli jeden miliard. Brakuje nam połowy kasy. Też nie jest tak źle, myślałem, że będzie trochę więcej. Ale w tym momencie powinniśmy chyba coś zarabiać już sensownie. Dobra, uruchommy sobie czas. Nad tym się jeszcze zastanowimy. Jak my tutaj stoimy z zarobkami? No, nawet czasami widzę, że zarabiamy ponad milion. To też dość dobra wiadomość. Spójrzmy sobie na wykresy. Może godzinowe. O, tutaj to faktycznie całkiem, całkiem nieźle sobie radzimy, jeżeli chodzi o, o te godziny szczytu.
Może trzeba byłoby się pokusić o, o jeszcze kolejne składy. Czy oni tu się przesiadają? Mam wrażenie, że tak. Zobaczcie. Ta kropka sobie przechodzi, a ta kropka to jest, jak rozumiem, cała rzesza ludzi. sto jeden osób. Tutaj sto osiemdziesiąt jeden osób. Zwolniłem sobie czas, żeby sobie spokojnie tutaj podglądnąć, jak to wygląda. I co? I oni przechodzą na niebieską linię. Czy tutaj widać, ile osób czeka? A i oni już się minęli. Teraz sto osiemdziesiąt jeden. Jak oni... Aha, dobra, teraz dopiero pojechali. A nawet widać taką kropeczkę jeżdżącą. Dobra, na dziś to tyle. Gierka raczej, z której odcinki są krótkie i niezbyt wymagające. Widzimy się w następnym, widzimy i słyszymy w następnym odcinku. Dzięki wszystkim za dotarcie do końca. Na razie trzymajcie się. Cześć!